Dobry wieczór. Wczoraj poznaliśmy słóweczko irrevocable. Irrevocable, czyli nieodwołalny albo nieodwracalny. Na przykład decyzja, decision, jakaś czynność, action albo jakiś krok, step. Irrevocable. Dzisiaj natomiast przygotowałam Wam przymiotnik ominous. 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 Ominous oznacza złowieszczy, złowrogi albo złowróżbny. Ominous. Czyli innymi słowy, making you think that something bad will happen. Making you think that something bad will happen. Czyli sprawiający, że myślicie, że coś złego się wydarzy, right? Something bad will happen. I możemy na przykład, używając przymiotnika ominous, powiedzieć, że była jakaś złowroga cisza, panowała złowroga cisza. There was an ominous silence. There was an ominous silence, right? An ominous silence, czyli złowroga, złowieszcza cisza. Albo możemy powiedzieć, że samochód wydaje jakiś dziwny, złowrogi dźwięk, tak? Jakiś straszny dźwięk, który świadczy o tym, że zaraz się nam ten samochód prawdopodobnie rozsypie. The car is making an ominous sound. The car is making an ominous sound. An ominous sound, czyli jakiś złowrogi dźwięk. An ominous sound. Albo możemy powiedzieć, że na niebie widzimy jakieś złowieszcze czarne chmury. Ominous black clouds. Ominous black clouds. Bardzo proszę zapamiętać przymiotnik ominous. Ominous. I dobranoc. Do jutra.